Boże, miej litość nad nami. Czytanie z mądrości Syracha mówi, że Bóg nie patrzy na osobę, ale na postawę. Nie będzie on miał względu na osobę przeciw biednemu, owszem, wysłucha prośby pokrzywdzonego. Tylko czy ja jestem osobą pokrzywdzoną? A może to właśnie ja jestem tym krzywdzącym? Trudne pytanie, a odpowiedź wymaga wielkiej pokory, by sprawiedliwie ocenić siebie i innych. Czy jesteś do tego zdolny? Czy potrafisz przyznać, że nie miałeś racji, przeprosić i zadośćuczynić? Święty Paweł Apostoł, przeczuwając swój koniec, pisze drugi list do Tymoteusza. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości. Wszyscy uczestniczymy w tych zawodach zwanych życiem bez względu na to, według jakich zasad żyjemy. Na samym końcu będziemy jednak rozliczeni i od tego, jacy byliśmy za życia, będzie zależał nasz wieczny los. Nagroda jest wielka, lecz odległa i może wydawać się niepewna. Ale czy to usprawiedliwia nasze duchowe lenistwo i zagłuszanie sumienia bezmyślnym życiem? Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Którym jesteś? Może tym, który w ogóle nie wszedł do świątyni? Boże, miej litość nad nami wszystkimi, nędznymi ludźmi, co myślą, że świat należy do nich, żyją chwilą, bo nie mają żadnego planu na siebie i są tak zadufani, że nie dbają o relacje z Tobą.